Siemaneczko, widzowie, dzisiaj udajemy dziewczynę, ale ja jadę do pracy jutro o 10 będę w domu, kochani. Pa. I znalazłem sobie męża normalnie. Mamy dom taki dla dziewczyn, jakby to tak, kto to. O, idziemy tu do jakiejś tej. Zobaczymy, co zrobi. To już mogę usunąć, bo parę tygodni temu robiliśmy, że ja jeszcze nie miałem męża, a teraz mam. Halo, no otwierać tam. No otwierać, no. O, otwarte jest. Halo? Ktoś tu jest? Tam chyba u góry, co nie? Zobaczymy, jaka reakcja będzie. Jaka reakcja będzie? Nie Kamila. Na agrywam, że udaję, że jestem dziewczyną. No to więc muszę, no być dziewczyną. Dobra, o 10. Gdzie tam ktoś może pracować, co nie? Jak tak mi to tak wygląda z perspektywy. Ja mam dwa auta w ogóle. To ja idę poszukać męża, gdzie on ma pracę. Tylko o 10 wróci. Patrz, to ja zrobię 10. Dziesiąta, dziesiąta, no. Dziesiąta będzie, dziesiąta, dziesiąta będzie, dziesiąta, dziesiąta będzie, dziesiąta. Dziesiąta, dziesiąta będzie, dziesiąta.
No i gdzie ta 10, no? No zaraz on przyjedzie. Ja muszę jakieś te rachunki zrobić. Rachunki jakieś te tam na przykład. Zobaczymy, ile mamy pieniędzy. Tyle pieniędzy ja mam. To ja jadę gdzieś do sklepu. Ucieknę mężowi gdzieś. Szybko, bo 10 zaraz. Szybko, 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 szybko. Uciekamy gdzieś, uciekamy gdzieś, tu uciekamy. Tam uciekamy gdzieś. A mnie nie znajdzie. O, tu uciekniemy i tu będziemy. Ja będę przez kamerę patrzył. O, tu uciekniemy, tu się schowamy. Jedzie tam ktoś. Widziałem, tam ktoś przyjeżdżał. Idziemy tu. Tu idziemy, na górę idziemy. Jeszcze nie ma nikogo w domu. To ja tu będę. Zobaczymy, czy przyjedzie mój mąż. Dobra, idę się schować, bo ja się boję, że mnie jeszcze znajdzie. To ja się schowam. No kurczę, 11 już dochodzi. A gdzie on, kurczę, jest? Przyjechał! Przyjechał do domu. Przyjechał. Przyjechał do domu. Przyjechał do domu. Przyjechał do domu i mnie szuka. Sprawdzimy na tych kamerach. Tu jest. Co z żołnierzem jest? Co za pracę ma normalnie? To jest katastrofa, co on za pracę ma. Szuka mnie na dworze, szuka mnie na dworze. Ej, to może być tak. Dobra, jadę teraz. Ktoś sejf obrabował. Ciekawe, kto obrabował sejf. Ciekawe. Bo ci jeszcze tu pojawia jako nieżywa.
Ja nie idę, ja się boję go, ja się go boję, ja uciekam, bo ja się go boję normalnie. Czy gdzie ja, gdzie ja, gdzie ja, gdzie ja, gdzie ja? Dobra, ja biorę prysznic. Nie, on tu nie może wejść, on tu nie może wejść. Nie ma, nie, on tu nie może wejść. Kąpie się. Tu nie może wejść. Nie, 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 nie. Nie, tu nie może wejść. Nie. Nie, bo ja się kąpię, no. Dobra, on nie wszedł. I tu mam spokój. Uciekam, uciekam. Jezus. Gdzie on może być? Na dole powiedział, że jest, tak? Jak on się ubrał? Jak wiem. Listy. Nie, ciemność. Ciemność. Deszcz. Ja się boję, ja się boję. Dobra, tak udajemy, bo ja się tak naprawdę nie boję. Ja się boję, ja się boję, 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 ja się mocno boję. Mocno się boję. Ciemno, ciemno. Boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. Za, A, W, A, U, D, O, S, T, J.
Nie się nie dało. Kurde. Dobra, wydaję latarkę. Ja idę na dwór gdzieś się ratować. Nie mogę. No niby pojedziemy gdzieś. Szybko uciekamy. Uciekamy mu, gdzie pieprz rośnie. Teraz, żeby mnie tylko nie znalazł. To będzie dobrze. Jak ciemno, to nie zrobię, kurczę. Dobra, to troszeczkę jaśniej. Dobra. Jedziemy do chaty. <clears throat> Jedziemy do chaty, jedziemy do chaty, jedziemy do chaty, jedziemy. Jaka to pogoda? Co z tą pogodą? To jest pytanie, ale my na dziś kończymy nasz film. Jak się Wam spodobało, to piszcie w komentarzu, ja zrobię wtedy part 3. Jak to się dalej działo, więc no pa pa.